Are you for real?
Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Niepoprawny Dyplomata. Ja nazywam się Mikołaj Wąski-Teperek i razem ze mną jest redaktor Tomasz Winiarski.
Cześć, witajcie.
Jak wiecie, poruszaliśmy tematy graniczne, ale trzeba go nadal znowu zupdate'ować i rozwinąć. Także południowa granica, U S A, Meksyk, ponieważ dochodzą nas różne bardzo ciekawe słuchy, nowości, którymi chcemy się z wami podzielić. A między innymi dramy, ponieważ między innymi A O C, która też miała wedle niektórych opinii i źródeł ośmieszyć się na swoim live na Instagramie, Ted Cruz, który nagrał swoją wizytę na granicy, został skrzyczany przez jedną z wolontariuszek, pracownic, która, która na granicy pracuje w ośrodkach przygranicznych. Panie senatorze, to nie jest zoo. Między innymi filmy o przerzucaniu dzieci, o samotnych dzieciach, które zostały znalezione na pustyni, a także możecie aplikować na, do pracy na, do służby granicznej, ponieważ brakuje rąk do pracy. Poszukiwani są także wolontariusze. dwanaście godzin pracy dziennie. Rąk na pokładzie brak, brakuje. Biden zapowiada w pewnym sensie kontynuację bud- budowy muru, a raczej jego e, uszczelnienie, ponieważ trzeba przecież załatać to, co Trump spierniczył i zostawił. No właśnie, a także jemeńscy terroryści złapani na granicy. Moi drodzy, dużo się dzieje. A kto został wydelegowany, żeby tym się zająć? Nikt inny jak wiceprezydent Kamala Harris. Ale, ale, uwaga, ponieważ szybki update <laughs> po dniu, kiedy jednak zapowiedziano, że ma się tą sprawą zająć, określono ją jednak nie za osobę, która będzie się tym zajmować, tylko za osobę, która ma zająć się dyplomacją z krajami południa, między innymi z Hondurasem, El Salwadorem i z Meksykiem. O co w tym chodzi? Właśnie to wytłumaczymy w dzisiejszym odcinku. Ale jedną rzecz, którą em, także się jej zarzuca, to że poszła zamiast na granicę, ponieważ nadal Kamala Harris nie pojechała na granicę, to jak ona ma się granicą zająć, skoro nawet jej tam nie było? Pojechała do Chicago namawiać obywateli amerykańskich do szczepień, bo jak widzimy, w pewnym sensie w niektórych społecznościach jest ten trend antyszczepionkowy. Między innymi poszła na kawę. Ustawiona sesja zdjęciowa z czarnymi właścicielami chicagowskiej kawiarni, na co Jen Psaki na te zarzuty miała odpowiedzieć rzeczniczka prasowa Białego Domu.
While she was there, like many Americans, she got a snack. I think she's allowed to do that.
No co, każdy w Stanach Zjednoczonych zasługuje na jakiegoś snaka. No właśnie, snack. A od czego cały kryzys się zaczął, bo bądźmy szczerzy, musimy to, tą sytuację kryzysem nazwać. Od czego?
Pamiętacie dwudziestego stycznia inaugurację Joe Bidena? I ten stos podpisów, który, który podpisywał i wszystkie lewicowe media, w tym w Polsce, T V N, Onet, Gazeta Wyborcza się ekscytowali. Mój Boże, pierwszy dzień, a ten już poszedł do pracy.
Już pobił rekord, bo podpisał najwięcej tak zwanych executive orders, czyli tych dekretów prezydenckich w historii. Pobił po prostu absolutny rekord, przebił Trumpa, którego lewicowe media oskarżały, że za często sięga po długopis.
Medialna ustawka, gdzie lewica biła brawa, spowodowała obecny kryzys. A jeszcze nie mamy stu dni minionych prezydentury Bidena. Wszystko zaczęło się od podpisanych E O i od tego, że przecież Joe Biden jest dobrym wujkiem Joe, good guy Joe, no jak to? No wiadomo, że ym, imigranci i uchodźcy będą chcieli przychodzić, no bo nie ma Trumpa, jest good guy Joe. To miało być jedno z wyjaśnień samego prezydenta. Słowo daję, tak właśnie powiedział. O ile można mieć różne opinie na temat konserwatywnego podejścia do prawa granicznego, ale to, co zrobił Joe Biden, jest rzeczą fatalną. Tak nie wygląda poprawna deregulacja. Tak wygląda puszczanie hamulców. Moi drodzy, czy leci z nami pilot? Jakie są tego konsekwencje? Legislatura stanowa otrzymała bardzo ważny argument za tym, aby nadawać jej dodatkowe kompetencje i częściowe poluzowanie norm z Refugee Act z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. To znaczy, że po prostu taka Arizona, Nowy Meksyk czy właśnie Teksas będą po prostu musieli wziąć się za to sami. sześćdziesiąt milionów dolarów tygodniowo wydaje administracja Bidena na utrzymanie obozów dla nielegalnych migrantów. Czy Biden będzie chciał uszczelnić mur? No właśnie, prawdopodobnie tak. Już zapowiedział administracja, że nie wyklucza załatania tego, co zostawi Trump. No patrzcie, no to co? Jednak budujemy e, mur. Niezła e, hipokryzja. Tak naprawdę fajnie by było, gdyby zdecydowali się na cokolwiek. A pamiętacie, e, jak Donald Trump musiał przekrzykiwać się z Nancy Pelosi i Chuckiem Schumerem po to, aby zrobić, groził shutdownem całego systemu, po to, żeby dostać budżet na budowę muru. Zobaczcie sami.
Said.
You want to know something?
You've said it.
Okay, you want to put that in my...
You said it.
I'll take it, okay?
Okay, good.
You know what I'll say? Yes. If we don't get what we want, one way or the other, whether it's through you, through a military, through anything you want to call, I will shut down the government.
Okay, fair enough.
Absolutely.
We disagree.
And I am proud, and I'll tell you what, I am proud to shut down the government for border security, Chuck, because the people of this country don't want criminals and people that have lots of problems and drugs Pouring into our country.
We disagree.
Kamala Harris niby ma doświadczenie w łapaniu kryminalistów, ponieważ kiedyś była panią prokurator w Kalifornii. Co prawda o wiele bardziej nadawałby się do tego John Kerry. No ale John Kerry się przebranżowił, ponieważ John Kerry obecnie zajmuje się ekologią i jest o wiele bardziej zajęty jeżdżeniem na nartach w Szwajcarii. Taka właśnie e, ekologia. Zmienił branżę, jeździ na, na nartach w Szwajcarii. No dobra, moi drodzy, w takim razie oddajmy głos redaktorowi Winiarskiemu, ponieważ ja się tutaj rozgadałem, fajny wstęp, ale przeanalizujmy sobie część z tych rzeczy, o których e, powiedziałem.
Ja chciałem najpierw jeszcze wrzucić taką wstawkę, że w Ameryce no, mamy sprzeczne sygnały, bo z jednej strony republikanie, Ted Cruz, który pojechał na granicę z, Meksy- z Meksykiem, zabrał ze sobą dwudziestu trzech innych senatorów republikańskich. Uwaga, nie dołączyli do nich żadni senatorzy demokratyczni, mimo że byli zaproszeni. Czyli demokraci mówią, nie ma, nie ma problemu na granicy, nie ma kryzysu. Ani Jen Psaki, ani Kamala Harris, ani Joe Biden, który nawet ostatnio miał okazję, bo miał przecież konferencję prasową, można powiedzieć, wystąpienie przed Białym Domem przy okazji strzelaniny w Teksasie. I też nie, zdo-, nie zdecydował się nazwać sytuacji na południowej granicy z Meksykiem kryzysem. Ale sprawdźmy, jakie są tutaj wytyczne. Za administracji Baracka Obamy, jeżeli dziennie było tysiąc prób nielegalnego przekroczenia granicy pomiędzy Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi, oficjalnie to były wytyczne, administracja Obamy uznawała to za border crisis, za kryzys na granicy. Teraz, za kadencji Joe'ego Bidena, mamy dziennie nawet do sześciu tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy. To są oficjalne dane, które, które pozyskali tutaj śledczy z think tanku The Heritage Foundation. No i co się okazuje? Że te sześć tysięcy, czyli sześć razy więcej a prób nielegalnego przekroczenia granicy, to nie jest wystarczające, wystarczająca liczba, aby oficjalnie administracja przyznała, tak, mamy kryzys. Co więcej, jestem w szoku, że demokratyczni senatorowie nie jadą razem ze, z republikańskimi kolegami zrobić inspekcję e, poselską taką na granicy, tylko temat zupełnie e, olewają. Przywołałeś we wstępie sytuację, kiedy e, Ted Cruz był w tych e, custom facilities, takich ośrodkach dla uchodźców i nagrywał telefonem komórkowym sytuację, która tam się działa. Ludzie po prostu jeden na drugim upchani, brak łóżek, brak koców, przykryci właściwie foliami takimi termoaktywnymi. Dosłownie jeden na drugim. Pracowniczka tego Departamentu Homeland Security prawdopodobnie mówiła to, to co przy, przypomniałeś, czyli to nie jest zoo, proszę tych ludzi tra- traktować z szacunkiem. Na co Ted Cruz odpowiedział, po pierwsze, wy nie traktujecie z szacunkiem amerykańskiego suwerena, bo próbujecie ukryć przed nim informacje, po drugie, tych imigrantów też nie traktujecie z szacunkiem, bo jeden leży na drugim w erze kowida. I mamy takie doniesienia, że nawet dwadzieścia pięć procent tych ludzi, którzy nielegalnie przekraczają granice, mogą być nosicielami Koronawirusa. To jest też wielkie zagrożenie bezpieczeństwa zdrowia publicznego. No właśnie i, i pytanie tak, dziennikarzom odmawiają dostępu do tych, do tych obiektów, muszą dziennikarze, tak jak w poprzednim odcinku mówiliśmy, wynajmować helikoptery, żeby tak jak Project Veritas robił nagrania z góry, prawda, no, no to jest jakaś totalna aberracja i totalny brak konsekwencji, hipokryzja tej administracji. Trump, kiedy był prezydentem, mówił, chcę, aby dziennikarze przyjechali na granicę i pokazali, zobaczyli, jak wygląda ten kryzys, bo za Trumpa bardzo szerokie kroki podejmowano, aby kryzys imigracyjny, który odziedziczył po Baracku Obamie, maksymalnie ograniczyć. No teraz Joe Biden mówi, nie, nie zamierzam jechać na razie, nie mam takich planów. Co więcej, Trumpowi udało się naprawdę duży sukces osiągnąć, jeśli chodzi o uszczelnianie tej granicy, mimo że budowy muru nie dokończył, bo za jego kadencji w pewnym momencie doszliśmy do takiej sytuacji, kiedy więcej ludzi dziennie Ameryka deportowała, niż wpływało nielegalnie do Stanów Zjednoczonych. Także liczba nielegalnych się zmniejszała, obecnie radykalnie się zwiększa.
No, Joe Biden ewidentnie był bardziej zajęty tym, że w podobnym czasie w Teksasie, w okolicach chyba Dallas, odbył się mecz baseballowy Texas Rangers kontra Toronto Blue Jays, na którym wzięli udział ponad trzydzieści tysięcy osób, prawie czterdzieści tysięcy osób. No, obawiał się, że restrykcje covidowe są w Teksasie łamane. Greg Abbott ogłosił, żeby zamknąć ośrodki. Co się dzieje w tych ośrodkach, że, że on chce je zamykać? Co to za allegations?
W jednym ośrodku były oskarżenia o to, że dochodziło do molestowania seksualnego nieletnich, nielegalnych imigrantów, którzy tam się znajdowali. I, i dlatego Greg Abbott wezwał po prostu do zamknięcia całego ośrodka. W Teksasie jest bardzo dużo tych ośrodków. Tu możemy wam zaraz podać mniej więcej, chodzi o siedem osiem ośrodków rozmieszczonych w Teksasie, nie tylko przy samej granicy z Teksasem. Natomiast w tych ośrodkach jest bardzo dużo nielegalnych imigrantów, którzy po prostu są w tak dużych ilościach, że brakuje łóżek, bo na przykład przy samej granicy Fort Bliss jest pięć tysięcy łóżek, w innych jest po dwa, po półtora tysiąca, w głębi Teksasu trochę mniej, na przykład w San Antonio jest dwa i pół tysiąca, ale to jest bardzo duży ośrodek, nieco obok siedemset łóżek i te łóżka są niewystarczające, imigranci leżą na ziemi, ale w całym Teksasie jest około raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dużych ośrodków dla nielegalnych imigrantów, do tego dochodzą nowe, które planuje budować administracja, chociażby w Arizonie. Także no tutaj ewidentnie jest też kryzys, jeśli chodzi o infrastrukturę. Po prostu to, co powiedziałeś, sześćdziesiąt milionów dziennie wydają na utrzymanie tych ośrodków i utrzymanie, wyżywienie tych nielegalnych imigrantów. No ale jeżeli ich liczby się będą zwiększać, to i te pieniądze, te wydatki będą coraz większe, a przecież mówimy o Ameryce, w której wielu ludzi, szczególnie w dobie pandemii, ma niewystarczające ilości, ilości pieniędzy, aby kupować jedzenie, potrzebują tych food stamps, potrzebują pomocy, już nie mówiąc o weteranach, którzy często mieszkają na ulicy, bo brakuje dla nich pieniędzy, tak?
Dobra, mamy Teda Cruza i dwudziestu kilku innych republikańskich samych senatorów i powiedziałeś, że nie było tam nikogo, żadnego reprezentanta Partii Demokratycznej. Ale za prezydentury Donalda Trumpa, jak to się tutaj ostatnio wspomina, Trump era, za ery Trumpa, mieliśmy przecież reprezentantkę z Nowego Jorku, która zrobiła całą ustawkę, photoshoot, cała na biało weszła. Tutaj możecie zobaczyć jej wpisy, jej piękną sesję zdjęciową, gdzie łapie za ten płot, łzy już lecą, oczy szkliste, czerwona szminka, cała na biało. Tylko że to było za Donalda Trumpa. Tym razem,
Ona tam się łapała tych murów, tych, tych y, siatek, trzymała rękami, tak potrząsała, płakała. No.
tym razem A O C nie chciała odwiedzić granicy. E, oczywiście powiedziała, że Biden tam nie za bardzo sobie daje radę i że należy coś z tym zrobić, ale kryzysem migracyjnym czy humanitarnym tej sytuacji nie nazwała. Nazwała ją kryzysem kolonializmu. Impe- imperializmu.
Imperializmu, imperializmu, kolonializmu, tak.
Kryzys imperializmu.
Are you for real? Because it's not a border crisis, it's an imperialism crisis, it's a climate crisis, it's a trade crisis.
Co ona ma na myśli, mówiąc, że jest to kryzys imperializmu, a nie jest to kryzys jakikolwiek inny, przygraniczny, humanitarny?
O, ona sugeruje, sugeruje też to, co było przy, po części narracją obronną administracji Bidena na pierwszej konferencji prasowej, mianowicie, że imperializm w dużej mierze nawiązuje do imperializmu rzekomego amerykańskiego, spowodował biedę w krajach Ameryki Centralnej, Środkowej, a także w Meksyku, Ameryka Północna przypominam, i ta bieda ludzi wypycha do Stanów Zjednoczonych. Biden na konferencji prasowej zarzucał Trumpowi, że on rzekomo, co fact-checkingi stwierdziły za fake news, pozbawił środki finansowe takie kraje jak Gwatemala, Honduras czy kraje właśnie Ameryki Południowo-Środkowej, które administracja Obamy przeznaczała na pomoc tym krajom. Wcale Trump ich nie, zre- nie zredukował do zera, on je po prostu sukcesywnie trochę zmniejszał w każdym roku o jakiś procent, natomiast dalej to były miliony dolarów, które płynęły ze strony Ameryki do tych państw. Czy można zarzucać Ameryce, że to Ameryka jest winna kryzysowi imigra- imigranckiemu na południowej granicy, bo za mało pieniędzy daje na, na pomoc tym państwom?
A czy przypadkiem tak samo nie było w Unii Europejskiej, gdzie Turcja wymagała od Unii grubych milionów za to, żeby oni nie puszczali imigrantów z innych krajów, nie, nie wcale tureckich.
To jest bardzo duże nadużycie.
Tam chyba były nawet rozmowy, żeby nadawać im tureckie paszporty, na co nie chciała się zgodzić Unia Europejska. A mówimy tutaj o migrantach w, z Libanu, z Syrii, z części Afryki Subsaharyjskiej, czy innych krajów arabskich.
W Syrii przecież tak.
No dobra, ale
Robili z nich takich zakładników Turcy, a teraz obecnie można powiedzieć, że kraje takie jak kraje Ameryki Południowej, Meksyk czy, czy Ameryki Środkowej próbują możliwe, że wymusić od administracji amerykańskiej: płaćcie nam pieniądze za to, że my ogarniemy sytuację z naszymi ludźmi, którzy nie będą do was napływać w takich olbrzymich ilościach.
to jest ta sama gra trochę.
Ale też tutaj się rodzą pytania, słuchajcie, Ameryka Środkowa, Ameryka Południowa, te, to są raje dla karteli narkotykowych, to są kraje, które jak wiemy, chociażby z takich seriali e, o bossach narkotykowych, które trapi problem wielkiej łapówki, łapówkarstwa ogromnego, tak, korupcji olbrzymiej. I te pieniądze, które Amerykanie wysyłają im, w dużej mierze podejrzewam nie trafiają do biednych ludzi, tylko są tak rozdysponowywane przez urzędasów, żeby żyło się dobrze urzędnikom związanym z administracją państwową, a ludzie jak klepali bidę, tak ją dalej klepią.
No dobra, czyli Kamala Harris ma się nie zajmować granicą, tylko ma się zajmować właśnie dyplomacją migracyjną. W obliczu kryzysu migracyjnego administracja Bidena rozważa wypłaty pieniężne dla mieszkańców Ameryki Środkowej, dla mieszkańców, by ich zniechęcić do podejmowania podróży na północ. Program w pierwszej kolejności obejmie obywateli Gwatemali, Hondurasu i El Salvador. Czy to jest pomysł Kamali Harris? To jest socjalizm.
Podejrzewam, że to jest, tak, to jest z podatków, tak, ciężko pracujących Amerykanów, z których przecież bardzo wielu, chociażby Afroamerykanów żyje, czy Latynosów, no niektórzy biali również, żyją w bardzo trudnych warunkach, bo mają po prostu słabe pensje i teraz oni będą mieć podnoszone podatki, chociażby sales tax możliwe, ceny pójdą w górę, bo ci ludzie muszą sfinansować socjalistyczne wizje Kamali Harris.
Ale z podatków Amerykanów.
Ja nie wierzę, że Joe Biden wymyślił płacenie obywatelom Gwatemali pieniędzy za to, żeby siedzieli na miejscu, nie przyjeżdżali do Ameryki. Moim zdaniem, tak jak słusznie zasugerowałeś, to jest pomysł Kamali Harris, która ma olbrzymi wpływ na, na Joe'ego Bidena, tak sugeruję, tak myślę. Dlaczego jej pomysł? Bo ona jest według badań, jak była panią senator z Kalifornii w amerykańskim Senacie, była najbardziej lewicowym, prosocjalistycznym senatorem, bardziej nawet na lewo od Berniego Sandersa, według oficjalnych wyliczeń raportu, jak kto głosował w poszczególnych sprawach, tak? Także to ona ma takie wizje, żeby Ameryka płaciła innym krajom jakieś zasiłki socjalne, takie wiecie, pięćset plus imigranckie, żeby siedzieli na miejscu. No to jest jakaś chory pomysł.
Szczerze mówiąc, to bardziej brzmi jak zachęta dla tych migrantów, bo jeżeli mówimy ty, ja nawet nie muszę podróżować do Ameryki, a mi płacą, to, to ile mi będą da...
To ile mi dadzą, jak tam przyjadę na miejscu, tak?
Tak, no właśnie.
No to, to, to jest chore, tak? A jeżeli do tego doliczymy e, działania, bo mówiłeś, e, że nice Uncle Sam, e, nice Uncle Joe, że taki sympatyczny wujek, bo media go tak portretowały jako takiego proimigranckiego polityka, który teraz po tym złym Trumpie zliberalizuje prawo imigracyjne, ale faktycznie on wprowadził parę dekretów prezydenckich, które powodują, że ci nielegalni imigranci mówią, dobra, that's the perfect time, to najlepszy moment, żeby jechać do Ameryki, na przykład.
Good guy Joe.
Za Trumpa obowiązywała polityka Zero Tolerance, która, która była przez nas omawiana w poprzednim odcinku, ja dlatego pokrótce tylko streszczę. Chodziło o to, że przekroczenie nielegalnej granicy jest uznawane od razu za przestępstwo federalne i taka osoba jest od razu ścigana i przez prokuratorę i prokuraturę i wstawiana do aresztu. A jak jest wstawiana do aresztu, to jest rozdzielana z dziećmi, prawda? Natomiast no, pod, pod koniec swojej prezydentury Trump był zmuszony, żeby tą Zero Tolerance politykę zliberalizować. Teraz Obama ją zupełnie dezaktywował. To już wiadomo, że po prostu jedno, jednorazowe nielegalne przekroczenie granicy to właściwie nie jest żadna poważna zbrodnia, więc nawet was nie mogą aresztować za to. No więc ludzie z tego korzystają. Po drugie, za Trumpa, jeżeli jakiś krewny próbował odebrać dziecko z, złapane przez agentów ochrony, agentów Border Patrol, Straży Granicznej, ryzykował to, że jego dane będą up- upublicznione do wiadomości agentów I C E, którzy są policją imigracyjną, a zatem będzie ryzyko, że zostanie deportowany, jeżeli był nielegalnie. Biden tego zakazał, czyli zagwarantował, słuchaj, jeżeli jesteś nielegalnie w Ameryce, na przykład Meksykaninem, możesz przyjechać na południową granicę, odebrać swojego bratanka, siostrzenicę czy swoje własne dziecko, bo na przykład matka wysyła z Meksyku do ojca, który już w Ameryce jakoś nielegalnie siedzi i twoje dane będą całkowicie utajnione, żadna policja I C E się o tym nie dowie. No to ludzie mówią, dobra, to to jest idealny moment, ja ci wyślę dziecko. I jak te dzieci są wysyłane? Dwadzieścioro dzieci, jeden e, przemytnik i on mówi, przeskakujcie przez płot, tam jakimiś linami je wciągają. Są takie nagrania z kamer, jak te dzieci przeskakują, zrzucane są wręcz e, na stronę amerykańską. No to są rzeczy, które się dzieją pod, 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 pod rządami Bidena.
A potem znajdowane samotnie na pustyni, przemarznięte, bez języka angielskiego, łapane, odnajdywane przez oficerów służby granicznej. Dziękuję, moi drodzy, za te wspólne dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że podobają Wam się tego typu analizy. Jeśli tak, zachęcamy do wsparcia naszego projektu na witrynie patronite kropka p l ukośnik wąski. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Dzięki temu, bo tworzymy dla Was, tworzymy z Wami, powstają potem kolejne wspaniałe serie, między innymi ostatnio seria ze strzelnicy, wspólnie ze strzelnicą B siedem porównywa-, porównaliśmy sobie polskie karabinki, Grot oraz Beryl. Jeżeli Was interesują też tematy militarne, czy tematy po prostu dotyczące dyplomacji, stosunków międzynarodowych, udostępnijcie ten materiał swoim znajomym, którzy interesują się geopolityką. Zostawcie łapkę w górę. Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Z Bogiem, moi drodzy, razem ze mną redaktor Tomasz Winiarski.
Mikołaj Wąski-Teperek.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.